Cztery lekcje, które wyciągnęłam z uprawy papryki. Lekcja numer jeden. Wolę siać paprykę później. W tamtym roku wysiałam ją już w styczniu i brak wystarczającej ilości światła sprawił, że siewki rozwijały się bardzo słabo. Później mimo lepszego światła pobudzenie ich do wzrostu było trudne. Nie byłam z nich zadowolona tak naprawdę do samego końca. Lekcja numer dwa. Papryki kochają ciepło. W tamtym roku podkiełkowywałam je również na wacikach, ale pudełko stało na kaloryferze. W tym roku już nie, więc ich kiełkowanie trwało zdecydowanie dłużej. Bakterie i kwasy humusowe mają moc. Widać to już po samych liścieniach, które w tym roku są dwa razy większe. Siewki rosną w oczach. Lekcja numer cztery. Lampy to efekt wow. W tamtym roku podglądałam uprawę papryk w takich mini szklarniach doświetlanych i rosły w trybie ekspresowym. To świetne rozwiązanie. Były siane później od moich, a w moment je przerosły i po prostu zachwycały swoim wyglądem. Jaki jest więc przepis na sukces? Na pewno dobre światło lub doświetlanie, bakterie i kwasy humusowe, no i ciepełko dla nasionek. A jakie są Wasze złote rady w kwestii uprawy papryki?